Zaatakowano rosyjski arsenał w obwodzie briańskim, gdzie doszło do spektakularnych detonacji, podobnie zresztą jak w terminalu naftowym Teodozja na okupowanym Krymie. Jest mało prawdopodobne, aby całkowicie sparaliżowało to logistykę rosyjskiej armii na Krymie, ale z pewnością narazi ją na spore komplikacje. W dzisiejszym materiale także o tym, że Putin został zhakowany we własne urodziny.
Dziś podkreślam, to moje ostatnie urodziny jako waszego lidera.
Moskwa ostatecznie zablokowała Discorda. Ofensywa uległa spowolnieniu, pomimo że nacisk wojsk rosyjskich nie osłabł, a do ataków dochodzi na różnych kierunkach. Oraz dlaczego Rosjanie zaczęli używać haubic z lat 50. XX wieku. O tym wszystkim i wielu innych wydarzeniach z ostatniego tygodnia dziejących się za naszą wschodnią granicą dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Nim na dobre rozpoczniemy, chciałem Wam gorąco podziękować za suby, łapki w górę i poświęcony czas oraz Wasze komentarze. W ramach wsparcia zapraszamy również do zakupów w naszym sklepie. Z góry dziękuję w imieniu swoim i wspierającego mnie zespołu. A teraz startujemy.
Atak rakietowy na terminal ropy naftowej na Krymie.
Terminal w Teodozji na Krymie wciąż jest dogaszany po ukraińskim ataku, do którego doszło w poniedziałek. Jest on największą taką infrastrukturą na okupowanym Krymie pod względem przeładunku produktów naftowych, które były wykorzystywane m.in. na potrzeby rosyjskiej armii. Baza była już kilka razy atakowana przez ukraińskie drony w listopadzie, grudniu ubiegłego roku, a także w marcu tego roku. Ewakuacja objęła ponad 1000 osób zamieszkujących okolice miejsca pożaru, który w pierwszych dniach objął teren od 800 do 2,5 tysiąca metrów kwadratowych, rozprzestrzeniając się coraz bardziej. Co również może Was zainteresować, na jego terenie znajdował się także sprzęt wojskowy, dlatego ze wstępnych informacji wynika, że zniszczeniu uległo 5 czołgów, a 17 zostało uszkodzonych. Dodatkowo, jak informowały oddziały partyzanckie działające na Krymie, eksplodowały również pociski artyleryjskie zakupione z Korei Północnej.
400 szachedów zniszczonych w obwodzie krasnodarskim.
Ale to oczywiście nie wszystko, bo jak poinformował Sztab Generalny Ukrainy, grupa uderzeniowa ukraińskiej marynarki we współpracy z jednostkami Ukraińskiej Służby Bezpieczeństwa zaatakowała bazę w obwodzie krasnodarskim na południu Rosji. Według Kijowa w magazynie składowano około 400 irańskich dronów Shahed, które Moskwa wykorzystuje do nalotów na Ukrainę. Wcześniej rosyjskie władze podawały, że zaobserwowały nadlatujące ukraińskie bezzałogowce, jednak ich zdaniem zostały one zestrzelone, a spadające odłamki spowodowały jedynie niewielkie szkody. Okej, Jeśli to, co teraz zobaczycie, wygląda wam na niewielkie szkody, to nie wiem, jak u nich wyglądają te duże.
OSINT Analytics doszło do wniosku, że w obwodzie briańskim ukraińskie wojsko zaatakowało 67.
OSINT-аналитики пришли к выводу, что в Брянской области украинские военные атаковали именно 67-й арсенал ГРАУ, а не что-то иное.
arsenał GRAU, a nie coś innego.
В частности, об этом сообщает канал Днепро OSINT Гарбус.
W szczególności informuje o tym kanał Dnipro OSINT Garbus.
Defense Express ранее писал, что арсенал находится всего в 114 километрах от украинской границы и расположен впритык к городу Карачев, где проживают около 20 тысяч человек.
Defense Express wcześniej pisało, że arsenał znajduje się tylko 114 km od granicy z Ukrainą i jest zlokalizowany na obrzeżach miasta Karaczew, gdzie mieszka około 20 tysięcy osób. Na rok 2021 szczegółowe zdjęcia satelitarne pokazują, że część amunicji w tym magazynie o łącznej powierzchni około 3,5 tysiąca metrów kwadratowych była przechowywana na otwartym powietrzu.
По состоянию на 2021 год на детальных спутниковых снимках видно, что часть боеприпасов на этом складе общей площадью около 3,5 тысяч квадратных метров хранилась под открытым небом. Сам арсенал меньше, чем тот, что был второй опции, тот был 5 квадратных километров, но больше, чем Октябрьский.
Sam arsenał jest mniejszy niż druga opcja, która zajmowała 5 km2, ale większy niż arsenał październikowy.
Natomiast według doniesień w naszych rodzimych mediach obok wsi Hanskaja w środku nocy z środy na czwartek doszło do ataku dronów na wojskowe lotnisko znajdujące się w rosyjskiej Adygei, w kraju krasnodarskim. Na tym terenie stacjonują potężne bombowce Su-34 oraz myśliwce Su-27. W obliczu zagrożenia przedstawiciel lokalnych władz, niejaki Murat Kumpiłow, zarządził natychmiastową ewakuację mieszkańców pobliskiego Rudnikowa. Należy tu podkreślić, że lotnisko to znajduje się aż 410 km od linii frontu. Nie ma potwierdzonych informacji o uszkodzeniu samolotów, ale zniszczono skład paliwa na tym lotnisku. To jednak nie wszystko, bo do potężnych eksplozji doszło także w obwodzie briańskim na terytorium Rosji.
Wielkie eksplozje na terenie Rosji w obwodzie briańskim.
Ukraińskie siły zbrojne zaatakowały duży skład amunicji. Według przedstawiciela ukraińskich władz Andrieja Kowalenko był to 67. Arsenał Główny Sił Rakietowych i Artyleryjskich Ministerstwa Obrony Rosji, znajdujący się w pobliżu miasta Karczew w obwodzie briańskim, czyli około 114 km od granicy z Ukrainą. Według doniesień medialnych w magazynach znajdowały się m.in. pociski artyleryjskie pochodzące z Korei Północnej, a także bomby lotnicze. W nocy z 9 na 10 października odnotowano tam serię eksplozji, które widoczne są na nagraniach zarejestrowanych przez mieszkańców okolicznych miejscowości. Świadkowie zdarzenia pisali m.in. na Telegramie, że około godziny 2 w nocy zawyły syreny.
Oczywiście władze rosyjskie na razie nie skomentowały tych informacji, ale potwierdzili je sami rosyjscy obywatele, publikując swoje nagrania na Telegramie. Szczegółowe zdjęcia satelitarne, które właśnie możecie zobaczyć na ekranie, wskazują, że w magazynie o powierzchni sięgającej około 3,5 tysiąca m2 pod gołym niebem przechowywane było uzbrojenie. Ten konkretny skład amunicji miał dla rosyjskiej armii o tyle ważną rolę, że zlokalizowano go najbliżej linii frontu. I tu należy podkreślić, że obecnie Rosjanie, podobnie jak w 2022 roku, przenoszą swoje magazyny jak najdalej od linii frontu, podobnie jak miało to miejsce w roku 2022, kiedy Ukraina otrzymała od USA HIMARSy. Kluczowym więc czynnikiem jest precyzja i zasięg nowoczesnych systemów artyleryjskich, które Ukraina otrzymuje od Zachodu. HIMARS oraz inne systemy dalekiego zasięgu, takie jak brytyjskie Storm Shadow czy niemieckie Taurus, umożliwiają precyzyjne uderzenia na odległość od kilkudziesięciu do nawet kilkuset kilometrów. To oznacza, że Rosjanie nie mogą już przechowywać broni i amunicji blisko frontu, ponieważ są narażeni na ciągłe celne ataki. Dodatkowo Ukraina intensywnie korzysta z danych wywiadowczych, dronów oraz satelitów, co zwiększa zdolność do wykrywania i atakowania magazynów wojskowych. Niszczenie przez Ukraińców takich składów powoduje poważne problemy logistyczne po stronie rosyjskiej, co ogranicza zdolności bojowe ich wojsk. Aby temu zapobiec, Rosjanie zmuszeni są do przenoszenia zasobów głębiej, ale to powoduje wydłużenie czasu dostaw zaopatrzenia na front i spowalnia ich operacje, co najwyraźniej Ukraińcy osiągnęli jako swój zamierzony cel. Bo choć Rosjanie wciąż próbują atakować i to z kilku kierunków, to jednak coraz bardziej widoczne jest spowolnienie działań ofensywnych.
Rosyjska ofensywa w obwodzie kurskim wciąż trwa.
Ostatnie wydarzenia, szczególnie w minionym tygodniu, wyraźnie wskazują na eskalację działań wojskowych w obwodzie kurskim, gdzie rosyjskie wojska podejmują kolejną próbę przebicia się przez ukraińskie linie i wyzwolenia utraconego wcześniej terytorium spod kontroli sił ukraińskich. Wprawdzie trudno dokładnie ocenić, co dzieje się na miejscu, bo informacje płynące zarówno ze źródeł rosyjskich, jak i ukraińskich często bywają sprzeczne. Dzieje się tak głównie dlatego, że z jednej strony rosyjskie media kreują obraz sukcesów swoich wojsk, by z drugiej strony ukraińskie kanały informowały o skutecznym zatrzymaniu ofensywy w rejonie Nowoiwanówki. Warto jednak przy tym wszystkim zwrócić uwagę na to, co mają do powiedzenia analitycy, tacy jak Jan Matwiejew, niezależny ekspert związany z rosyjską Fundacją Walki z Korupcją. Wskazuje on na pewne obiektywne dane, na przykład zarejestrowanie starcia, w których rosyjskie siły pancerne starają się przełamać obronę ukraińską.
W jednej z takich sytuacji dwa rosyjskie transportery opancerzone BTR-82A próbowały ścigać ukraiński czołg, ale operacja ta zakończyła się fiaskiem. Tu na przykład na mapie satelitarnej, którą właśnie widzicie na ekranie, pokazał całą sytuację Deep State. Jak mogliście zauważyć na nagraniu pokazywanym przed chwilą, widać było, jak rosyjskie wozy opancerzone ścigają ukraiński czołg po tym, jak ten oddał w ich kierunku strzał. Ale wbrew temu, co Rosjanie pokazywali na swoich propagandowych telegramowych kanałach, wspomniany niezależny rosyjski ekspert wojskowy dotarł do kolejnych nagrań, na których widać, jak jeden z nich ostatecznie wypadł z drogi, a drugi z niewiadomych przyczyn zmienił kierunek jazdy, zaprzestając pościgu, więc koniec końców pościg za czołgiem nie zakończył się sukcesem. Tak więc pomimo rosyjskich wysiłków operacja w obwodzie kurskim wciąż napotyka duże trudności. I nawet fakt, że 155. Brygada Piechoty Morskiej zdołała zbliżyć się do wsi Zielony Szach, jednak działania te nie przyniosły znaczących sukcesów. Dodatkowo analitycy wojskowi ostrzegają, że Rosjanie mogą wpaść w pułapkę, co przypomina wcześniejsze nieudane ofensywy w tym regionie. Nie brakuje również doniesień o błędach ludzi dowodzących po stronie rosyjskiej, których decyzje już wcześniej doprowadziły do poważnych strat. Przykłady rosyjskich dowódców, których Rosja cichaczem stawia przed sądami za nieudolność lub wybijanie własnych podwładnych sprawiają, że ostateczny wynik tej ofensywy wciąż pozostaje niepewny. Ukraińskie wojska nadal stawiają opór, a ich zdolność do utrzymania pozycji w regionie Kurska może mieć kluczowe znaczenie w nadchodzących tygodniach.
Rosjanie idą dalej, ale wolniej.
Przejdźmy teraz, moi mili, na linię frontu w obwodzie donieckim, bo po zdobyciu Wuhłedaru kolejnym celem rosyjskiej armii na tym terenie jest Kurachowe i Pokrowsk, który służy jako główne centrum zaopatrzenia dla ukraińskich oddziałów w Donbasie. Tak jak mówiłem w poprzednim materiale, jeśli to kolejne miasto upadnie, Rosjanie pójdą w kierunku Konstantinówki, a także na znacznie większe ośrodki jak Słowiańsk i Kramatorsk. Głównym celem sił okupacyjnych po zajęciu Wuhłedaru jest zdecydowanie Kurachowe. Armia rosyjska może próbować zbliżyć się i dążyć do jego okrążenia. Ale jak podkreślił w jednym z wywiadów Oleksandr Musienko, szef Centrum Studiów Wojskowych i Prawnych na Ukrainie, niecały rok temu, gdy Rosjanie kontynuowali ofensywę po zajęciu Marianki, mogło się wydawać, że posuwają się w kierunku Kurachowego, nie stanowiąc zagrożenia dla Wuhłedaru, a jednak nie ominęli tego miasta, doprowadzając do jego wcześniejszego okrążenia, gdy jeszcze we wrześniu zajęli wioskę Pleczystiwka na zachodzie i Wodianę na wschodzie, a 2 października 2024 roku, po ponad 2 latach walki, wojskom Putina udało się zdobyć miasto lub bardziej jego ruiny.
Dlatego myślę, że jeśli ruszą w kierunku Wełiki i Nowosiłki, to po to, żeby bardziej rozciągnąć ukraińskie siły, koncentrując się jednak na operacji okrążającej w rejonie Kurachowa, uważa ukraiński ekspert. I w sumie może mieć w tym sporo racji, ponieważ jak podało w ostatnich dniach rosyjskie Ministerstwo Obrony, ich wojska przejęły kontrolę nad wioską Złota Niwa, która jak widać na mapie jest nieopodal Nowosiłki. Ale według doniesień Deep State ukraińskie siły przeprowadziły kontratak i wyparły Rosjan ze wsi Złota Niwa.
Rosjanie używają haubic z lat 50. XX wieku.
Jak więc sami widzicie, szala przechyla się raz w jedną, raz w drugą stronę. I między innymi z tego powodu mówiłem, że podczas nasilonej ofensywy oraz licznych ataków Ukrainy na magazyny amunicji w różnych częściach Rosji, Kreml ma coraz poważniejsze problemy, by nadążyć z produkcją broni i amunicji artyleryjskiej. Za co zresztą oberwałem po głowie w komentarzach, że amunicja kończy im się od 2 lat i skończyć się nie może i najwyraźniej zdjęcia satelitarne składów amunicji świecących pustkami do niektórych nie przemówiły. Okej, szanuję i wiem, że to rozległe terytorium, na którym takich magazynów może być naprawdę sporo. Tylko skoro jest aż tak dobrze, to dlaczego niektóre symptomy wskazują, że jednak nie jest aż tak różowo? Otóż widzicie, sami Rosjanie na Telegramie zauważyli ostatnio, że ich artylerzyści korzystają z haubicy, która mówiąc delikatnie jest nadszarpnięta zębem czasu. Otóż konkretnie chodzi o działo artyleryjskie D-74, czyli radziecką armatę, która prawie pamięta czasy czterech pancernych i psa, bo na uzbrojenie ZSRR trafiła w 1956 roku, a została opracowana w latach 1947-1950 przez Biuro Konstrukcyjne nr 9 jako następca 122 mm armaty z lat 1931-1937. Co ciekawe, rosyjskie ministerstwo, chyba nie do końca świadome czujności niektórych obywateli i zagranicznych ekspertów, pokazało zdjęcia stanowiska ogniowego rosyjskich żołnierzy pod Wuhłedarem właśnie z tą armatą.
Kanał Rosja pokazał, jak rosyjscy artylerzyści prowadzą ogień z rzadkiej 122 mm armaty D-74. Została ona po raz pierwszy przyjęta na uzbrojenie w 1956 roku.
Kanał Wojenny Oświadczyciel widzi przyczynę pojawienia się tak egzotycznego przeciwnika na froncie w braku odpowiednich artylerzystów.
Także słuchajcie, pewnie właśnie z tego powodu niektórzy międzynarodowi eksperci wojskowi uważają, że przyczyną pojawienia się tak egzotycznej broni na froncie jest głównie brak odpowiednich, nowocześniejszych systemów artyleryjskich. Tym bardziej, że zasięg ogniowy tej haubicy to maksymalnie 24 do 25 km. Co równie ciekawe, D-74 nie była produkowana masowo i trafiała przede wszystkim na eksport. Była też wytwarzana na licencji przez państwa sojusznicze ZSRR. W latach 60. i 70. prawie wszystkie działa tego typu zostały skreślone z uzbrojenia Armii Radzieckiej, a następnie trafiły do państw Azji i Bliskiego Wschodu. 31 grudnia 1980 roku radzieckie władze deklarowały, że nie posiadają już ani jednej armaty D-74 na europejskim terytorium. Ale teraz najwyraźniej potrzeba zmusiła Moskwę do odkopania tej egzotyki, zachowanej pewnie gdzieś w pojedynczych egzemplarzach daleko na Syberii lub przyjechały od kolegi Putina Kim Jong-una.
Putin zhakowany w swoje urodziny.
Władimir Putin zapewne chciał widzieć w publicznej telewizji w swoje urodziny tylko takie życzenia.
W imieniu oddziału Nocne Wilki, Międzynarodowej Brygady Piatnaszki, składamy wam życzenia z okazji urodzin. Jesteśmy gotowi do wykonania zleconych zadań bojowych.
Ale ukraińscy hakerzy zadbali o to, aby ten przekaz wybrzmiał nieco inaczej i w urodziny Putina zaatakowali wszechrosyjską państwową kompanię telewizyjną i radiową, blokując emisję online ponad 20 propagandowych stacji telewizyjnych i radiowych, w tym Rosja 1 i Rosja 24. Atak był o tyle zaskakujący, że na wizji został wyemitowany Władimir Putin wygenerowany oprogramowaniem AI.
Drodzy mieszkańcy Krymu i nowych terytoriów.
Ten niezweryfikowany film opublikowany przez popularne ukraińskie media The Kyiv Post to fałszywe wideo stworzone przez AI z alternatywną wiadomością od Władimira Putina.
Ukraińska armia odzyskuje swoje i możecie pomóc w tym procesie.
Według informacji podanych przez Kijew Post niedostępne dla rosyjskich widzów były nie tylko transmisje online, ale dla wspomnianych kanałów telewizyjnych przez jakiś czas nie funkcjonowała także telewizja w samej Rosji. Do informacji podano także, że na serwerach zostały usunięte kopie zapasowe. Zależne od Kremla media nie działały, a poza tym w siedzibie przedsiębiorstwa występowały trudności z dostępem do internetu i sieci telefonicznej. Do operacji przyznała się anonimowa proukraińska grupa hakerska Sudo RMRF, która już wcześniej atakowała cele w Rosji, a rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow na swojej codziennej konferencji prasowej stwierdził, że trwa śledztwo w celu ustalenia, kto mógł być sprawcą ataku na ten obiekt infrastruktury krytycznej.
Kreml, blokujemy Discorda, aktywnie wykorzystywanego przez przestępców.
Natomiast Roskomnadzor, rosyjski organ nadzorujący telekomunikacje, poinformował o ograniczeniu dostępu do platformy Discord, a konkretniej o jej zablokowaniu, powołując się na naruszenie przepisów prawa, które mają zapobiegać wykorzystywaniu komunikacji w celach terrorystycznych i ekstremistycznych. Jak podał na swoich stronach The Moscow Times, kremlowskie władze doprowadziły do całkowitego zablokowania komunikatora Discord. Ten ruch to kolejny przykład coraz bardziej restrykcyjnej polityki Kremla wobec zagranicznych platform internetowych. Od kilku lat Rosja wymaga od globalnych firm technologicznych usuwania treści uznanych za nielegalne, a za nieposłuszeństwo nakłada wysokie grzywny. W lipcu 2023 roku moskiewski sąd ukarał Discord grzywną w wysokości 6 milionów rubli, czyli około 62 tysięcy dolarów, za nieusunięcie zakazanych treści. Roskomnadzor twierdzi, że amerykańska firma zignorowała ten wyrok. Mimo iż Discord jest popularny wśród młodzieży w Rosji, jego użytkowanie jest znacznie mniej powszechne niż na przykład Telegrama. Roskomnadzor ujawnił również, że Discord nie zastosował się do kolejnego nakazu z dnia 1 października, który wymagał usunięcia blisko 1000 niepożądanych treści. Kreml konsekwentnie wzmacnia kontrolę nad przestrzenią cyfrową, traktując każdy opór technologicznych gigantów jako wyzwanie wobec swojej władzy. Podsumowując dzisiejszy materiał, rosyjska ofensywa nadal trwa, ale najwyraźniej nie tak, jakby życzył sobie tego sam Putin i jego kremlowscy współpracownicy. Siły ukraińskie wciąż stawiają zaciekły opór, nie pozwalając wrogim oddziałom na jakieś znaczące postępy i jednocześnie kontynuując również ataki na rosyjską infrastrukturę wojskową, w tym bazy lotnicze oraz magazyny amunicji, sprzętu i paliw. Dodatkowo komplikuje plany Moskwy. Co przyniesie kolejny tydzień? Czas pokaże. Ja natomiast dziękuję za dziś, moi mili, i do zobaczenia w kolejnym filmie. A i oczywiście napiszcie w komentarzach wasze spostrzeżenia. Z góry dziękuję i cześć.
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty, proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.